Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie w ten przepiękny dzionek. Dla mnie jest tak średnio piękny, dla polskiego internetu jest w sumie bardzo piękny, no bo nic się nie dzieje na polskim internecie, co jest dobre pod tym względem, że przynajmniej nic szkodliwego nie jest robione, ani nic takiego głupiego po prostu na polskim internecie. Ale to też oznacza, że ja nie mam zbytnio kontentu, no bo tak mało się dzieje po prostu, nie ma o czym gadać. Dlatego dzisiaj znalazłem coś i tak już szukałem bardzo mocno, szukałem naprawdę bardzo, bardzo daleko i znalazłem randki w ciemno na podstawie outfitu z Czaro NBA, co jest dość ciekawe, biorąc pod uwagę, że jego ex-dziewczyna też brała udział w tym samym programie, czyli to poniekąd może być takie odegranie się na swojej ex-dziewczynie. No, naciągam trochę, ja wiem, szukam bifu tam, gdzie nie ma.
Cześć wszystkim, witam Was w najnowszym odcinku w Randkach w Ciemno. Mam nadzieję, że tęskniliście. Dzisiaj to Czaro będzie wybierał swoją kandydatkę.
Nie podoba mi się to. W sensie nie podoba mi się dawanie losowo krawatu do koszulki przynajmniej, która totalnie do tego nie pasuje. Nie mówię, że już od razu musi być jakaś elegancka czy coś, ale z jednej strony ona wygląda jakby była jakąś piratką czy coś z tą koszulką, a z drugiej strony dała sobie... Nie, za dużo, za dużo.
Okej, cześć, jestem Sylwia, mam 24 lata i mój dzień wygląda szczerze bardzo różnie, ale na ogół teraz jak skończyłam studia, to raczej tak, że szykuję się do aplikacji, więc siedzę przed komputerem i klikam testy.
Po krótkiej analizie reakcji Czaro NBA na tą pierwszą dziewczynę, to zgaduję, że zbytnio mu się chyba nie podoba. Nie wiem, czy to kwestia butów, skarpetek, czy tego, co opowiada, ale takie miały jakieś takie dziwne miny.
Szykuję się do aplikacji sędziowskiej.
Czyli jakbym miał problemy z prawem, można powiedzieć, żebyś mnie mogła poratować.
No właśnie raczej nie poratować, a wsadzić bardziej do więzienia, ale...
Okej. Czyli tak się bawimy. Dobra, pani numer 2.
Oj, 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 oj. <laughs> Ja zapomniałem, jakie to jest bardzo niezręczne. Nie przygotowałem się na to.
W ogóle kocham sport, także też oglądam dużo piłki nożnej. Sport moim życiem. No i no, kocham biegać, więc teraz muszę znaleźć tylko kogoś, kto będzie ze mną biegał.
Ja bardzo często biegam ogólnie, bardzo często biegam.
A to taki typowy tekst na podryw, który brzmi tak bardzo cheesy, to bardzo, bardzo. Szukam kogoś do wspólnego biegania. No jasne, po prostu widzisz, że Czaro NBA co drugie story daje o tym, że biega.
Hej, jestem Julka, mam 20 lat i mój dzień wygląda w sumie bardzo różnie, ale zazwyczaj po prostu wstaję rano, idę do mojej kochanej babci, zjem z nią sobie śniadanko, jest super zabawa, a później wracam do domu i siedzę 100 lat przy komputerze, bo ogólnie to nie wychodzę za często z domu.
No, chyba kolejna faworytka Czaro NBA, pasują do siebie bardzo. Gościu właśnie w tym momencie zaczął kontemplować swoje życie, że co on robi, jak do tego doszło, jak się nawrócić.
No cześć, jestem Laura, mam 23 lata i jeżeli chodzi o mój dzień, to jestem bardzo taką aktywną osobą, lubię dużo robić. I jeżeli mogę sobie tak przypomnieć taki najbardziej napięty dzień, jaki
Oho, pozdro dla kumatych. <laughs> Zaczął oblizywać wargi. Każdy dobrze wie, co to oznacza. Każdy, kto oglądał Czaro NBA podczas Teamu X2, no to dobrze wie, co to oznacza.
O której chodzisz spać? Ile śpisz?
23, tak 6 godzin mi wystarczy zdecydowanie.
Okej, 6 godzinek, 6 godzinek, no to spoko, cyk.
Tutaj jakaś typiara zaczęła opowiadać, że ona o 5:30 wstaje codziennie i ona to jakiś sport uprawia, potem idzie do pracy, potem na studia, potem jeszcze robi obiad dla 25 osób i później jeszcze na siłowni każdej nocy idzie w sumie spać o 23 i wstaje znów o 5:30, 6 godzin git spania. I nie wiem, jak ja takie rzeczy słyszę na internecie, to już mi się od razu te coache odpalają w głowie, którzy mówią, że tak jest, a potem się okazuje, że tak nie robią totalnie, no nikt tak nie robi. Znaczy mała część osób tak bardzo robi.
Cały dzień w sumie jest związany z tym pielęgniarstwem, aczkolwiek wieczorem zamieniam się w influencera i nagrywam content na TikToka oraz YouTube'a, w zależności jakie mam wydarzenia akurat w tym okresie. Zajmuję się też shopami z moją ciocią, a shopami.
Czym jeszcze raz? A jesteś w stanie mi wytłumaczyć, co to jest? Bo ja nie wiem.
Poczekaj, typiara jest pielęgniarką, w sensie studiuje bycie pielęgniarką, jest influencerką, robi content na TikToku i na YouTubie i jeszcze buduje shopy? <laughs> Co to?
No zwierzęta.
Takie zwierzęta.
A szopy!
Szopy. Kurde.
Tak, szopy pracze.
Jezu, szopy.
<laughs> <laughs> Ja myślałem, że chodzi o shopy, że buduje shopy jak na przykład Zobi, czy tam Leroya, czy coś takiego. <laughs> Dobra. Ja jestem debilem.
Ponieważ bardzo chciałabym iść w stronę operacji plastycznych, aby przy nich asystować, więc jestem bardzo ambitną osobą.
Znaczy no ona ogólnie gada teraz obecnie do influencera, więc jakby ona po prostu powiedziała wstaję rano, to już jest ambitne w porównaniu do influencera, więc akurat to poprzeczka wysoko nie jest postawiona.
Książki i zawsze jak jest mi z czymś ciężko, to sięgam po albo swoje ulubione tytuły, albo po coś nowego.
Jaki jest twój ulubiony tytuł? Mogę zadać takie pytanie?
No pewnie obecnie, znaczy obecnie, taki, do którego wracam często, bo gdzieś tam dużo mi to mówi, no to jest ta potęga podświadomości.
Oczywiście.
Nie wiem, ogólnie ja książkarą jakąś giga nie jestem, ale to nie tak, że to jest najbardziej basicowa książka, ale no dobra, no każdy ma tam swój wybór. Generalnie ja zauważyłem jedną rzecz, <laughs> że te randki są spoko, nie? Nie mówię, że nie, do oglądania są mega spoko, ale do komentowania są mało zadymiarskie. Czaro NBA chyba tam faktycznie przyszedł znaleźć dziewczynę. Nie wiem, czy on jest tak naiwny, czy o co chodzi.
Ja jestem bardzo spontaniczną osobą, więc jeżeli mam troszeczkę gorszy nastrój, potrafię na przykład zadecydować w ciągu chwili, że jadę na drugi koniec Polski i potrafię pojechać w góry, nad morze, bądź w jakiekolwiek miejsce, gdzie mogę się wyciszyć sama ze sobą.
Spoko. Generalnie jak ktoś na takie coś może pozwolić i faktycznie jest taką spontaniczną osobą i tak dalej, spoko, no okej, no kreatywne sposoby na wyciszenie się. Te Odpowiedzi są, jak już mówiłem, zbyt normalne.
Ja jak się mega źle czuję, to lubię wracać do rzeczy z dzieciństwa, czyli na przykład lubię sobie usiąść przy komputerze, zagrać moją ulubioną grę komputerową Ligę Legend i posłuchać Gangnam Style w tle, a oprócz tego to ostatnio...
Liga Legend?
Tak.
Nie, nie, nie. Ona tak bardzo kontrastowo, nie? No widać, że perfidnie troluje jakaś typiara. Tylko że to mi totalnie nie pasuje, bo widać, że Czaro NBA tutaj naprawdę przyszedł po jakąś miłość. Te inne typiary też brzmią dość poważnie. I mamy takiego jednego goofa w tym całym pomieszczeniu, że trochę to jest, wiecie, no jak każdy by trollował jakoś, to spoko, ale w momencie, gdy tylko jedna osoba troluje, to trochę marnujesz ludziom czas po prostu.
A.
No i oprócz tego jeszcze ostatnio się zainteresowałam hobby horsingiem, dlatego w wolnych chwilach lubię sobie iść do lasu i poskakać na moim koniku na patyku i jest mega fajnie.
Ha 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 ha. <laughs> Zabrzmiałem jak Sims jakiś, no <laughs> to śmieszne nie jest.
Z was jakby mają coś w sobie takiego intrygującego, co jakby po prostu chciałbym poznać więcej.
Zgadzam się.
Chciałbym poznać więcej. Pani numer 1.
Zapraszamy, zapraszamy.
Oj, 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 coś tutaj zostało wycięte perfidnie, bo nie dał żadnego powodu i w ogóle jest losowo wycięte, jak on patrzy pod spód i nagle ocenia, no pani numer 1 i ona wychodzi, no to super.
Zerknij na nasze kandydatki i powiedz, co sądzisz.
Chyba nie mam jakiegoś takiego konkretnego stylu, ale jakby najbliżej mi do takiego, chyba tak mi się wydaje, jakichś takich jeansów, jakiś taki luźny, szeroki styl.
Mhm.
<laughs> No mega, mega blisko do luźnego stylu, do bardzo szerokiego, luźnego stylu. Mega luźno i mega, mega szeroko. <laughs>
Dla mnie najważniejsza cecha, nie wiem do końca jak ją nazwać, ale w sumie to taka czystość. Bardzo bym chciała, żeby mój chłopak po prostu był schludny i się mył czasami.
Jak się myje raz na tydzień?
To właśnie bardzo dobrze w sumie.
Dobra, możemy już ją wywalić, Czaro NBA? Jakby już wystarczy heheszków, czy jeszcze nie?
Jakbyście miały być kimś z Teamu X, to kogo byście wybrały?
O, no i nareszcie coś ciekawszego, w sensie jakieś ciekawsze pytania. Ja na to postaram się odpowiedzieć. To tak, na pewno nie Stuart, <laughs> to wiadomo, Marcin Dubiel też nie, Leksiu też nie, Lexi też nie, Julia Żugaj nie, Natsu też nie. Mogę być po prostu jakimś montażystą, czy coś takiego. <laughs> To jednak trudne jest.
Okej, no to myślę, że wybrałabym albo z pierwszej to pewnie Julię Kosterę, a z drugiej, no to nie wiem, celowałabym w Natsu.
O, no dobra, mogę być Julią Kosterą. Okej, zgadzam się, jestem Julią Kosterą. Bo ona to w sumie żadnych dram, se po prostu coś tam działa, jest taką influencerką, która nie robi z siebie debilki, ani nie sprzedaje swojej prywatności dla pieniędzy. Git, no może być, mogę być Julią Kosterą.
Ja bym wybrała Natsu, bo Natsu Bad Bitch, Natsu wygląda jak Kendall.
Kropka.
Może oni ją specjalnie wzięli, że weź, chodź tu, potrolujesz troszeczkę, będzie śmieszniejszy odcinek, będzie więcej wyświetleń. Nie wiem, czy to specjalnie było robione, czy nie, czy osoba zatrudniająca tych ludzi wiedziała o tym, że tak to będzie wyglądało, a nawet wygląda to słabo, tak szczerze mówiąc.
Ja bym zdecydowanie wybrała Lexi za jej poczucie humoru, też otwartość, no taka krejzolka, więc na pewno bym się z nią dogadała, mogłaby być moją psiapi, że tak powiem.
Dobra, Czaro, jednak tą trójkę trochę przetrzyma. Jej trollowanie jednak jest, <laughs> haha, mega beka. Jakbyś ją mógł wywalić, to wydaje mi się, że najłatwiejszy pik póki co.
Jesteśmy razem, nie? Przychodzę po ciężkim dniu do domu. Naprawdę bardzo ciężkim dniu. Co byście zrobiły, żeby mi jakby pomóc, jakby polepszyć humor?
No ja bym na przykład powiedział: Czaro, chodź na podwórko, pokażesz mi, jak robisz wsada i będę podekscytowany, jak to zrobisz na przykład. O, tak bym zrobił dla ciebie, Czaro NBA.
Przepraszam.
Ja po pierwsze bym wyszła z rankeda w lidze, co jest wielkim poświęceniem, więc proszę zwrócić na to uwagę.
Uuu.
A po drugie, to...
Ej, dobra, na 10 misów ma jednego hita i to nawet zabawne. <laughs> Jaki super tekst na podryw. Dla ciebie wyszedłbym z rankeda na lidze. No fajne nawet. <laughs>
Pani numer 2.
No niestety, zapraszamy do nas. Kotlecik.
Teraz mi mega smutno.
Przepraszam cię. Chodź.
Jestem Julka, mam 20 lat, jestem z Gdyni i aktualnie zajmuję się głównie graniem w gierki na streamkach.
A przynajmniej trzeba docenić jedną rzecz, że ona nam przyjechała specjalnie z Gdyni, nie wiem gdzie to jest, zgaduję, że w Warszawie, tylko żeby zapromować swojego Twitcha, że ona jest streamerką. I przynajmniej nie udawała, że Czaro NBA to będzie jej przyszły chłopak, nie?
Bliżej mi było chyba do pani numer 1, więc muszę wyeliminować panią numer 5 po prostu.
Między 5 a 1. Zapraszamy do nas.
A pani numer 1 to nie jest ta, co mówiła, żeby się dogadała z Lexi i że Lexi jest super baba i besties?
Dobra, dziewczyny, dawajcie, jaki jesteście znak zodiaku. Pierwsza.
Strzelec.
Pani numer 2, tak?
Tak, jestem wagą.
Okej.
A ja jestem panną.
Chyba zaryzykuję. No i wyeliminuję panią numer 1.
Zapraszamy panią numer 1 do nas.
Co ja zrobiłem?
Hej.
Witamy serdecznie.
Hej,
On ją wyeliminował po znaku Zodiaku, czy mi się tutaj wydawało? Bo ja nie wiem, bo ja wiem, że są ludzie, co mówią, że no, ten znak Zodiaku nie może współgrać z tym znakiem Zodiaku i potem im mówisz, ej, ale to przypadek, a oni ci mówią, nie, to nie przypadek, ja mam tutaj ten przykład. <laughs> Nie, nie zagłębiałem się w to i chyba nie chcę.
Widać na pewno, że pani jedna jest wyższa, druga jest niższa troszeczkę. Ja powiem z takich ciekawostek, w podstawówce byłem w związku przez miesiąc, gdzie dziewczyna była ode mnie o głowę ponad wyższa.
Mhm.
Macie przed sobą dżina, który może spełnić wasze 3 życzenia.
A, to tyle, to cała ta ciekawostka, że on był z dziewczyną, która była o głowę od niego wyższa. Super Czaro NBA, mega fajna ciekawostka, wow, ale ciekawa.
A trzecie, Marzą mi się Filipiny, więc jakbym ten dżin mógł mnie teleportować, to chętnie bym się tam wybrała.
Pierwszy jest, aby zabrać moją babcię do Wenecji, ponieważ bardzo dużo dla mnie w życiu zrobiła i chciałabym po prostu jej się odwdzięczyć i spędzić wspólnie czas. Drugie to móc jeszcze raz zobaczyć mamę, chociaż na chwilkę, ponieważ niestety już nie mam takiej możliwości.
No i się zrobiło poważnie, i się zrobiło przykro, a nie o to mi tutaj chodziło, nie po to wybierałem randki w ciemno z Czaro NBA, żeby się przykro robiło.
Nie ułatwiacie mi zadania, jeżeli obydwie w tą stronę poszłyście. Najbardziej szalona rzecz w łóżku, jaką chcielibyście zrobić.
<laughs> Dobra, obstawiam, że tak to w rzeczywistości nie wyglądało, ale w montażu to wygląda tak bezczelnie, nie? Typiara mówi tam, no niestety już nie mogę zobaczyć swojej mamy i tak dalej, a Czaro NBA, no najbardziej szalona rzecz w łóżku, <laughs> więc którą chcielibyście zobaczyć. <laughs>
Dobra, niech będzie pani numer 2.
Pani numer 1, pokaż się nam.
Cześć, jestem Laura, mam 23 lata. Jestem z Warszawy, mieszkam już tutaj 4 lata, a to ze względu na to, że przeprowadziłam się na studia i studiuję architekturę.
Czyli 4 lata temu popełniłaś błąd. O, pyk, dobra, <laughs> zaliczone, śmianie się z Warszawy.
Czas poznać panią, z którą pójdziesz na randkę.
No wnętrze miała ciekawe, więc no.
Pokaż się nam.
Nazywam się Oliwia i jestem na co dzień pielęgniarką, a wieczorami koncertuję.
Matką moich dzieci. <laughs>
<laughs>
Ja ich widzę razem, nawet do siebie pasują w sumie, ale no realia takich programów są takie, że wiadomo, dobramy i się nie znamy. <laughs> Ja się z wami za to, widzowie, znam i widzę jutro, więc zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie kanał już jutro i na razie.